Zapewne jesteś biegaczem lub dopiero zaczynasz biegać i wielokrotnie pewnie słyszałeś, słyszałaś albo nawet sam tak myślisz, sama tak myślisz, że jeżeli dopiero zaczynam biegać, to nie potrzebuję profesjonalnych butów biegowych. Jeżeli nie potrzebuję takich profesjonalnych butów biegowych, to jakie buty biegowe potrzebujesz? Ja nazywam się Paweł Matner, jestem trenerem biegania i fizjoterapeutą. Uczę ludzi biegać i wyciągam biegaczy z kontuzji i w dzisiejszym filmie opowiem Ci troszeczkę o tym, czy faktycznie potrzebujesz profesjonalnych butów biegowych, jeżeli dopiero zaczynasz biegać. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze na początek jedna mała prośba do Ciebie. Kliknij proszę subskrybuję kanał, pomoże mi to w rozwoju tego kanału, a Ty będziesz w zamian dostawać powiadomienia o nowych filmach, które dla Ciebie tutaj nagrywam. I jeszcze jedna rzecz, napisz, pochwal się w komentarzu, ile razy w tygodniu biegasz. Nie przedłużając już, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Z bieganiem jest jak z jazdą. Przemieszczamy się względem podłoża za pomocą siły naszych maszyn i staramy się to zrobić w jak najkrótszym czasie, jak najmniejszym nakładem energetycznym, czyli jak najbardziej ekonomicznie. I teraz zapewne nie chciałbyś jechać, nie chciałabyś jechać w jakąkolwiek podróż bez amortyzatorów w samochodzie i bez dobrych kół. I tak samo jest właśnie z bieganiem. Twoja stopa, już to kiedyś mówiłem, na jednym kilometrze uderza o podłoże od 650 do 850 razy na jednym kilometrze. Pomnóż to razy dystans, jaki pokonujesz, dodaj do tego masę ciała, technikę biegu i nie do końca wydolne Twoje mięśnie, Twój aparat ruchu, Twoją maszynę. Nie zdziw się, jak nie będziesz biegać ładnie i jak pojawią się jakiekolwiek bóle, a w konsekwencji kontuzja. Przekonanie, że jeżeli jestem początkującym biegaczem, to nie potrzebuję profesjonalnych butów biegowych, jest błędne. Błędne i krzywdzące dla Ciebie i Twojego portfela, bo wydasz drugie tyle na leczenie, żeby pozbyć się bólu, pozbyć się kontuzji. Często długotrwałe leczenie i nieskuteczne. A jeżeli już teraz chciałbyś popracować z trenerem biegania i fizjoterapeutą, wyprzedzając właśnie te bóle i kontuzje, poprawiając swoje wyniki na zawodach i nie tylko, i biegać przede wszystkim z uśmiechem, nawet jeżeli nie jesteś z Wrocławia, to napisz proszę do mnie przez formularz, który znajduje się tutaj w opisie filmu. Otrzymasz również 30% zniżki na pierwszy miesiąc współpracy, więc napisz przez formularz. Zniżka ta obowiązuje tylko i wyłącznie do środy, więc kto pierwszy, ten lepszy.
Jeżeli zaczynasz biegać, to tym bardziej potrzebujesz dobrze dobranych butów biegowych, które zabezpieczą Cię przed negatywnymi skutkami niedomagań Twojego ciała. One nie zmienią Twojej techniki biegu na lepsze. To Ty będziesz musiał sam ćwiczeniami i siłą biegową, techniką biegu, rozciąganiem, ćwiczeniami stabilizującymi, poprawiającymi ruchomość itd. popracować nad swoją techniką biegu, nad swoim wyglądem podczas biegu, efektywnością itd. Ale to właśnie buty zabezpieczą Cię przed negatywnymi skutkami tych właśnie niedomagań Twojego ciała, które masz już teraz. Zabezpieczą Cię przed zbliżającą się kontuzją, bólem, przetrenowaniem. No i też również wpłyną na ekonomię Twojego biegu, gdzie nie będziesz tracił tej cennej energii, nad którą tak mocno pracujesz podczas swoich treningów. Pamiętaj, może być też tak, że na początku będą Ci te buty nie odpowiadały. Ja często mówię to swoim biegaczom, ja też tak stosuję. Pierwsze 2, 3, może 4 tygodnie daję stopie czas na przyzwyczajenie się do tych butów. Często w tych butach też chodzę, jeżeli jest to możliwe, żeby właśnie ta stopa ułożyła się w cudzysłowie w tych butach i żeby się dostosowała, bo często może być też tak, że na początku uwiera nas stopa, boli, gdzieś tam coś dziwnego się z nią dzieje, staramy się poluzować te sznurówki, to nie pomaga i tak dalej, więc przychodzi nam na myśl, że może te buty są złe. Nie, potrzebujemy czasu, żeby się dostosować. Tych około 2 do 4 tygodni warto na początek troszeczkę w tych butach pochodzić, a potem stopniowo zwiększać czas przebywania w tych butach właśnie na naszych treningach, na naszym bieganiu. Podsumowując, dobre buty biegowe, szczególnie kiedy jesteś początkującym biegaczem, to nie tylko komfort biegu, ale przede wszystkim najważniejsza inwestycja w Twoim życiu. Inwestycja w siebie. A jeżeli chciałbyś połączyć fizjoterapię, trening siłowy i trening biegowy, wszystko w jednym, by biegać lepiej, efektywniej i wyprzedzać te kontuzje, to zapraszam Cię do współpracy. Tylko do środy 30% rabatu na pierwszy miesiąc współpracy. Zapisz się, napisz do mnie przez formularz, link do formularza tutaj w linku poniżej. Dziękuję Tobie za oglądanie, polecam Ci mój ostatni film, w którym mówię o tym, czy warto robić rekordy na każdym treningu. Ten film pojawia się tutaj lub też film, w którym mówię o tym, jak szybko stracić na wadze. Ten film pojawia się tutaj. Z Tobą był Paweł Matner, trener biegania i fizjoterapeuta. Do zobaczenia. Cześć!